Cześć, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to już chyba około piętnastego odcinka z serii AgroBracia. Niestety w dzisiejszym odcinku Piotrka z nami nie ma. Wyjechał sobie. No, on często wyjeżdża, tak podróżnik się teraz zrobił. A my w dzisiejszym odcinku, jak pewnie widzieliście w poprzednim, yy, przyjechał nabytek, Steyr i prasa. Prasowaliśmy sobie to pole i sprasowaliśmy je, a w dzisiejszym odcinku przyszło czas na zbieranie belek. Więc zbieramy belki, bo wiadomo, zwierzęta będziemy mieli, więc potrzebujemy słomy. Oczywiście na początku dziękuję wam za wbicie trzystu subskrypcji na moim kanale. Lecimy po czterysta. Już mam ponad, jest chyba trzysta siedem albo trzysta dziesięć, coś takiego było. Więc naprawdę wam dziękuję. Kto nie zostawił, to łapka w górę oraz subskrypcja na kanale. I co? Jeszcze będziemy używali naszego trzy P K. Póki co, aż nie kupimy sobie czegoś innego do belek. Póki co będziemy sobie tak ładować turem i będziemy na tą przyczepę. Przyczepa nie jest nasza. Przyczepa jest pożyczona od sąsiada. Bo mówię tak, jedno pole mamy blisko tu, a nie jedną z belką. A nie chciałem, bo na nam wejdzie o wiele więcej belek, a na nasze jakbyśmy ściągnęli burty, to tak dużo nie wejdzie. Więc wolałem sobie wziąć przyczepę od sąsiada, dałem mu tam parę stówek. No i będzie git. Ogólnie mamy sto siedemdziesiąt, czekaj, teraz nie widzicie, bo jesteśmy na słońcu. Tak zaraz stąd odjadę. Oj, czekajcie, bo zapomniałem, bo są pasy. A mamy sto siedemdziesiąt jeden tysięcy. Więc na pewno jakieś nabytki jeszcze się pojawią. Pasy sobie tylko odepniemy. Nie do tyłu, tylko do przodu. Jeszcze do przodu, jeszcze. Dobra. Ogólnie belek jak zbytnio nie lubię ładować. Nigdy mi w to nie szło. Więc jakbym jak coś odwalił, no to sorki za to. Bo jakoś mega tego nie lubiłem nigdy robić. A chcę, żeby to wyszło jak najrealniej się da. No to nie jest jakieś byle jakie, tylko skan chcę, żeby on był taki w miarę realny.
Dobra, chyba coś takiego. Muszę też tak sześćdziesiątkę trochę zrywać, żeby ona zdążyła tak jakby tą belkę wy-, wyciągnąć te widły z belki, żeby nie zabrało nam belki z powrotem. Miał Piotrek ogólnie tutaj robić swoje i podjeżdżać, ale tak wyszło, że yy, on nie, bo se pojechał, więc jako tako ja sobie to samo garnę. Ale zanim to, to by się przydało, bo w realu można sobie przecież napinać te belki w ten sposób, przepychać, bo wiadomo, ja jej nie będę podnosił, tylko je tutaj delikatnie przepchnąć, a przydałoby się to włączyć. O. No i myślę, o, tak jest git. No trochę na pewno tu belek wejdzie, nie wejdzie to nam na raz, na pewno. Ale na ile razy to nie wiem, sześćdziesiątka w miarę tu podnosi. No bez obciążnika nie podniosła tego. To sprawdzałem. No i dalej musimy podjeżdżać. O. I wyładowywać. Nie wiem, nie liczyłem ile tu jest belek, ale myślę, że około czterdziestu jest. Nie chcę też strzelać. No to nie o to tu chodzi. Zobaczymy. Jeżeli nie zapomnę, to wam się gdzieś tu na ekranie teraz wyświetli, ile belek było. Łącznie. Yy, tych wszystkich, no bo tam jest kawał, więc na pewno ich wszystkich nie zbierzemy, więc będziecie wiedzieć, ile będę miał do zwiezienia poza odcinkiem. Teraz najważniejsze pytanie, czy nam się to uda tutaj o w ten sposób wsadzić. Dobra. Ogień sześćdziesiątka. Ogólnie sobie tą belkę trochę przesuniemy tu. To powinno nam się to zmieścić. O. Idealnie, więc pięć belek wchodzi tak. No, wyżej sześćdziesiątka pewno nie podniesie jak jeszcze jeden. Więc obstawiam, że tu wejdzie gdzieś około niecałe po piętnaście szesnaście belek. Kostki by wlazło więcej na pewno. Tej, o tej większej, bo nie wiedzieliśmy jaką, czy będziemy brali tą kostkę dużą, czy okrągłe, ale padły na belki okrągłe.
Więc jeszcze tutaj se, jeśli tak się będziemy bawić, jak później by była jakaś ładowarka albo inny tur, no to, to najprawdopodobniej tura nowszego raczej byśmy nie mieli, tylko jak już to kupili jakąś ładowarkę, używkę, bo jeszcze w planach mamy od te pieniądze, co mamy, odłożyć na kombajn, więc tak jakby trochę pieniądze mamy limit, bo kombajn ponad sto, sto dwadzieścia albo sto trzydzieści chyba kosztuje, plus header, więc zostanie nam około trzydzieści tysięcy, a plonów nie mamy jakichś już, w sensie mamy jedno, więc nie mamy jeszcze, bo nie skończyliśmy do końca żniw, mamy to największe pole i to pole będziemy sprzedawać, no ale w zamian tego kupimy inne, więc się to jakby nie liczy, będziemy je sprzedawać i kupować trochę jakby mniejsze pola, ale kilka, bo takie duże, no to też i na odcinku nie można go skończyć, ani nic. Więc najprawdopodobniej jakieś pole kupimy, będziemy się rozglądali za polem i tak. Oczywiście zapraszam na kanał Piotrka, bo może będzie tak, że zrobimy coś takiego, jak będziemy nagrywali do mnie, no to u Piotrka będzie tak jakby jego perspektywa, to co on robi i tak dalej. Więc to możecie śledzić, kiedy wleci i, i zostawić suba z dzwoneczkiem, żeby przyszło wam powiadomienie. U mnie, jak i u niego możecie też wpaść do montażysty na kanał. O, to sobie przesuniemy te belki. Jest to idealnie. W sumie ja tak narzekałem, a w miarę mi to idzie, chociaż nie zapraszając. Jak myślicie, możecie też napisać w komentarzu. Napiszcie hashtag belki, a wam przypnę serduszko. Oj. Teraz już tak jakby wróciłem, więc i będą live'y, więc ten odcinek wyjdzie najprawdopodobniej dzisiaj mamy jaki dzień, oczywiście znowu zapomniałem tego moda wgrać, już na następne nagrywanie na pewno będzie, bo zaraz po tym nagrywaniu go wrzucę. To nie mogę spojrzeć nawet, którą godzinę mam, ani nic. W miarę tą sześćdziesiątką idzie, więc super. Nawet nie wiem teraz, ile mam nagrywania. Około obstawiam dziesięć minut. Chociaż nie wiem.
Trochę tak od dołu tą belkę wziąłem, ale to nic. Na dwójce idziemy, trochę słychać sześćdziesiąt jak gazuje, więc myślę, że jakoś wam to mocno nie przeszkadza. Jedynka. Dobra, teraz tak, żeby tylko tą belkę tutaj o, zrzucić. Zaraz ją napniemy. Napychamy. No w sumie ona nawet źle się nałożyła, ale przydałoby się tutaj o, tak, a z, tam, z tamtymi się wszystko git, więc git. Ja nagrywam to około jest czternasta trzydzieści, byłem teraz w telefon, więc jeszcze około piętnastu minut możemy sobie pogadać. I zapraszam również na kanał do montażysty, link w opisie. A jeżeli wam się podobają takie filmy, jak on zmontuje teraz te filmy, takie co były przez ten tydzień, to ja montowałem, a wcześniejsze były on co montował, więc mi się bynajmniej podobają bardzo, jak to jest zmontowane. Musimy trochę wyżej tą belkę podnieść. O, no to już jest max sześćdziesiąt, więc tak dotąd, nie dalej. To jest tak ciężko wyczuć, bo to wiadomo, sprzęgło już nie te. O. Ciekawe, czy szóstka w ogóle będzie dawała radę ruszyć z tym. Bo wszystkie belki tu trzeba pozbierać w okolicy i pojedziemy tam dalej. No, te, te belki jeszcze i pewno pojadę rozładować, to było pewno na tyle. Ja miałem ogólnie zaplanowane inaczej, ale Piotrka, Piotrek nie mieliśmy najpierw trochę pozbierać belki, przyjechać kosić to największe pole. No ale wyszło jak wyszło. Niestety. Już mam w sensie odcinki nie mam ponagrywane, ale mam, wiem jakie będę chciał nagrywać. Więc o tyle już mam plus. Tyle o ogień. Dobra.
Staram się bardzo delikatnie robić i kierownicą i yy, skrzynią biegów, żeby aż tak mocno jej nie było słychać. Bo tak naprawdę to nie wiem, jak to mam wyciszyć. Jeżeli ktoś wie, no to niech napisze mi albo na Discordzie. Link do Discorda grupy ogólnie jest yy, w opisie, ale jeżeli chciałby ktoś, no to jak bije na tą grupę, no to może do mnie stamtąd napisać na P V i tyle. O, o, po prostu idealnie to idzie, nie zapeszając. Chociaż nie wiem, czy będziemy to rozładowywać, bo jeszcze nie, ogólnie mam plan, bo chcemy albo tutaj wybudować coś jeszcze, albo zburzyć jedną rzecz i wybudować następną i tam będziemy kładli takie typowe rzeczy właśnie, słomę, siano, kiszonki i tak dalej, yy, obijali. Więc nie wiem, czy będę rozładowywał, czy przywiozę tylko, bo to wyjdzie długi strasznie odcineczek. Ale widzę, że wam się spodobały moje odcinki, więc to bardzo mnie cieszy. Bo i po łapeczkach, po wyświetleniach i yy, w miarę oglądacie. Nie wiem, i się właśnie tak zastanawiam, czy oglądacie całe odcineczki, czy nie. Pewno znajdą się osoby, które obejrzą całe, znajdą się osoby, które obejrzą pół, albo niektórzy to tylko chwilę. E, to jest normalne, no przecież nie jestem najlepszy. sześćdziesiątka raczej by tego nie pociągła, jakby miała tylko wpięta. Ogólnie modu na zakopywanie nie ma, bo miał być, że później szóstka miała trochę ciężej, że to tak realnie wyglądało, bo tyle belek, no to na pewno by trochę trzeba mielić. Ale sześćdziesiątka nie dawała rady na pusto z włożeniem belek, więc przez to wywaliłem tego moda. Dobra, jadę po tą belkę i trzeba podjechać sobie trochę szóstką, bo tak nie daleko się już jeździ. Powiem wam, nawet to ładowanie tym trzy P mi się bardzo spodobało. Fajnie to się ładuje.
No i te belki to zaraz nam się tu chyba wywalą. Dobra, nie ruszając tego. O właśnie, one już tu lecą. I oto mamy tutaj problem teraz. Bo one tutaj teraz lecą i jest o tyle problem, że on teraz nie załaduje kolejnych belek. Jakby to tutaj zrobić? No to chyba tyle zostawię. I muszę to jakoś poogarniać. No szóstka bez problemu ruszyła. No bo widzicie. O. Te belki zaraz nam wszystkie pospadają, więc tym sobie zajedziemy na gospo. Staniemy gdzieś tam z boku. Bo widzicie, co się z tymi belkami dzieje na tej przyczepie. A nie chcę, żeby one mi spadły i wyszedł zły odcinek. I musiał nagrywać jeszcze raz to. Bo miało być ogólnie przejazd autoladem, ale takie rzeczy no to nie chcę robić, bo to strasznie nierealnie, że ogólnie gdy to były kostki małe, no to tak, bo można niby, że tam ktoś wrzuca je. Ale to są już takie belki, że rękami tego nie wrzucisz. Czy my to zawiniemy? Zawiniemy. Ale ten Steyr naprawdę pasuje. Ogólnie wybrałem Steyera i też Piotrek go lubi, chciał i po innych osobach się to co pytałem. Steyr wybrałem go ze względu na to, że możemy razem jeździć. Mamy uniwer-, yy, Simple I C. Yy, ma fajne dźwięki i ogólnie Steyr to tak kto ma właśnie w takich różnych seriach czy coś. Więc dlatego wybrałem Steyera, bo Case był już często gdzieś tam u kogoś, a Steyera tak właśnie dużo osób nie ma. I przez to chciałem, mówię, może wam się to spodoba, może nie. Napiszcie w komentarzach, czy dobry wybór zrobiłem, czy nie. A jeszcze światła, bo akumulatora nie ładował. My sobie teraz szybko skoczymy do sześćdziesiątki. I tak, na dół, do siebie, trójkę i możemy jechać na głos. Tyle by było chyba z takiego odcineczka. Trochę to źle mi wyszło, ale fajnie, że się coś udało. Na początku było fajnie, no ale później się skisiło. Czekaj, co ja to biegnę, to jak ja tu czwórką szybciej nie mogę.
No ale to już piątkę rzucania, że się rozpędzi nie wiadomo jak szybko. Z tym to już sobie wjedziemy tutaj w miejsce sześćdziesiątki. Na delikatnych obrotach. Pyk. O, i trochę do góry, że tak mocno nie naciskało. No i co? Tyle by było z takiego odcineczka. Mamy jeszcze, wiadomo, cztery, no to żniwa jeszcze wam mogę pokazać, się przebiegniemy pod koniec. Co nam zostało do skoszenia. To już możecie ci, co teraz będą oglądali, to będą widzieli, co przed chwilą, jakie rzeczy jeszcze będziemy robić, czy na live'ie, byśmy to ogarniali, czy ogólnie. Tak, mamy to pole największe z pszenżyta, więc tu na pewno sypnie sporo i je będziemy planować sprzedać. Je jakbyśmy sprzedali, no to dostaniemy dwieście osiemdziesiąt tysięcy, więc na pewno całą tą kwotę wydamy na kilka innych pól. E, co mamy dalej? Mamy jeszcze z tych pól do kupna. Nie do kupna, tylko tak, mamy soję. Tylko nie spodziewam się, że ona tu sypnie w miarę mocno. Będzie akcja kiszonka. Sorry za myszkę. Akcja ziemniaki będzie. I jeszcze jest pszenica. Więc tyle jeszcze z plonów mamy. Więc obstawiam, że jeżeli to wszystko zbierzemy po zakupie tych pól pięćset tysięcy to mamy na pewno, więc stać nas na kombajn, stać nas na może ładowarkę, może nie. Więc stać nas będzie na wszystko, co byśmy chcieli. Póki co może jakieś pole dokupujmy, zobaczymy. I co? Bo w silosach nie mamy już nic. To tak. Nie ma nic. Jeszcze trzeba zwierzęta, pewno będzie coś porobić z nimi. Więc tak, no takim trochę akcentem, co się prawie rozwaliły belki. Ja wam dziękuję za obejrzenie, zostawcie dużo łapeczek w górę, subskrypcję na kanał, wpadnij do montażysty, wpadnij do Piotrka i do następnego odcinka. Siema!